Zjawisko dylatacji czasu i kontrakcji przestrzeni to dwa kluczowe efekty szczególnej teorii względności Alberta Einsteina. Opisują one, jak czas i długości zmieniają się dla obiektów poruszających się z bardzo dużą prędkością, bliską prędkości światła. Dylatacja czasu oznacza, że czas płynie wolniej dla układu, który porusza się względem obserwatora. Jak to rozumieć? Jeśli ktoś porusza się z bardzo dużą prędkością, jego zegar tyka wolniej w porównaniu z zegarem osoby, która stoi w miejscu. Przykładowo, astronauta lecący z ogromną prędkością starzeje się wolniej niż osoba na Ziemi. Po powrocie byłby młodszy, niż wynikałoby to z czasu, który upłynął na Ziemi. Kontrakcja przestrzeni, skrócenie długości. Kontrakcja przestrzeni oznacza, że obiekt poruszający się z dużą prędkością jest mierzony jako krótszy w kierunku ruchu przez obserwatora nieruchomego. Dla zewnętrznego obserwatora szybko poruszający się obiekt spłaszcza się w kierunku swojej prędkości. To skrócenie jest rzeczywiste fizycznie, ale zależy od układu odniesienia. W spoczynku obiekt ma swoją naturalną długość. Dlaczego tak się dzieje? Oba zjawiska wynikają z tego, że prędkość światła jest stała dla wszystkich obserwatorów, niezależnie od ich ruchu. Aby to było możliwe, czas i przestrzeń muszą się dopasować, czas i długości zmieniają się w zależności od ruchu.